Najbliższy odcinek programu Nawrocki w Polsce zapowiada się naprawdę wyjątkowo. Prowadzący Daniel Nawrocki, syn obecnego prezydenta Karola Nawrockiego, tym razem zaprosił do rozmowy człowieka, którego nikomu w Polsce nie trzeba przedstawiać. Jego gościem będzie Andrzej Duda, który przez 10 lat pełnił funkcję głowy państwa. Już sam początek spotkania miał szczególny charakter. Były prezydent na powitanie wręczył Danielowi Nawrockiemu bardzo osobisty prezent. Świeżo wydany egzemplarz swojej autobiografii zatytułowanej To ja. Na Instagramie pojawiło się wspólne zdjęcie, a prowadzący nie krył radości, dumnie prezentując książkę, którą trzymał w dłoniach. Internauci od razu zasypali profil komentarzami. Najlepsi, piękni, dzięki wielkie, panie prezydencie. Autobiografia To ja jest dziś jednym z najgorętszych tematów w mediach. Andrzej Duda opisuje w niej nie tylko swoją dekadę w Pałacu Prezydenckim, ale także osobiste doświadczenia, które kształtowały jego drogę polityczną i prywatną. Rozmowa z Danielem Nawrockim będzie więc doskonałą okazją, by te refleksje przenieść na żywo, z książki do bezpośredniego dialogu. Program Nawrocki w Polsce to stosunkowo nowy projekt, który debiutował niedawno na kanale wPolsce24. Już pierwszym odcinkiem, w którym gościł Filipa Chajzera, Daniel Nawrocki pokazał, że stawia na rozmowy bezpośrednie, szczere i z ludźmi, którzy mają coś ważnego do powiedzenia. Teraz, zapraszając do studia byłego prezydenta RP, udowadnia, że nie boi się dużych wyzwań i rozmów z najważniejszymi postaciami życia publicznego. Spotkanie Daniela Nawrockiego z Andrzejem Dudą to nie tylko wydarzenie medialne, ale też symboliczny moment. Spotkanie dwóch pokoleń, rozmowa o Polsce, polityce i życiu osobistym. To właśnie takie rozmowy sprawiają, że program zyskuje coraz większą popularność. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda kulisy tego spotkania, posłuchać refleksji byłego prezydenta i sprawdzić, w jakim kierunku pójdą kolejne odcinki programu, koniecznie śledźcie Nawrocki w Polsce. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami ze świata mediów i polityki, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostańcie z nami na dłużej.